Dzień dobry bardzo, z tej strony AngelikaKuna, jak co wtorek o 20:00. Zapraszam Cię na ciekawe pomysły dotyczące życia w rodzinie wielodzietnej oraz na inspiracje dotyczące realizacji własnych, osobistych celów. Dzisiaj chcę powiedzieć o produkcie, który znajduje się w naszym sklepie internetowym, a mianowicie o balsamie Renapur Leather Balsam. Jest to taka nie pasta, pachnie przepięknie, miodowo, bo jest to wosk pszczeli i olejek jojoba. Taka kombinacja dwóch składników. Producent twierdzi, że nie ma nic więcej, a gdzieś tam znam ten produkt już od bardzo dawna, bo współpracowałam kiedyś mocno z dystrybutorem, albo raczej dla dystrybutora bezpośrednio, a dzisiaj ten wyłączny dystrybutor zgodził się na to, abyśmy właśnie sprzedawali te produkty. No i dlatego tutaj chcę opowiedzieć o tym, bo pisałam o tym nieraz na blogu, zachęcałam, pokazywałam różne zdjęcia, ale chcę coś opowiedzieć o tym produkcie, do czego Ty to będziesz mieć. A mianowicie do butów, do kurtek, do kanap, do skórzanych kurtek, do tapicerki w aucie, no mnóstwo rzeczy tym zrobisz. No ale jak to działa? Taką gąbeczką dotykasz sobie dosłownie tej niepasty, ja to nazywam, smarujesz do takiego momentu, że ma być suche, nie może się nic tłuścić, kleić, czyli musisz tego dać mało, odrobinę, niewidoczną ilość, odrobinkę. Buty raz na tydzień impregnujemy, smarujemy. Gdy są warunki zimowe, możesz zrobić to częściej, ale ja robię co tydzień, więc to starcza nawet na jakieś śniegi mocne, no chyba że zasypie nas dość mocno, to warto dać tego więcej. Natomiast generalnie raz na tydzień i nawet w zimę nie masz wzorków z soli, buty nie niszczeją, one się nawilżają, nabłyszczają, impregnują. Woda nie wsiąka do środka, od góry na buta nie przemaka ta skóra lub też jakaś imitacja może być, także niekoniecznie musisz mieć z najwyższej półki buty skórzane, ale mogą to być jakieś klasyczne butki do szybkiego pójścia do sklepu i wysmarujesz, zrobisz i one się trzymają. Nieważne jaki rodzaj, za ile po prostu, czy za stówę, czy za 700, na każdego buta zadziała to tak samo. Więc nawilża, nabłyszcza, impregnuje, chroni tego buta. To samo jest w lato lub w jakieś takie pory, nie wiem, bez mocnego zimna. Nawilża i nie pozwala się spalić, wysuszyć tej skórze, temu butowi. Ja naprawdę nawet sandały impregnuję, bo wtedy ładnie wyglądają, to jest po pierwsze.
Po drugie, jak są jakieś butki, balerinki, robię te czubeczki, nawet te zdarte czubeczki są często pięknie zaopiekowane przez ten balsam i wyglądają inaczej. Ten kolor jest podkreślony. Nie niszczy lakieru, nie niszczy koloru, tylko naturalnie współpracuje z butami. I nie tylko butami, bo tak jak mówię, kurtkę może zaimpregnować, niezależnie od koloru, każdy kolor podkreśli, podkręci, będziesz wyglądać korzystniej, tak efektywniej i na pewno plus 20 do wyglądu, do odbierania Ciebie przez innych. Tapicerka w aucie pięknie, wysmarujesz całą okolicę kierownicy, cały tutaj u góry i naprawdę aż inne auto wtedy jest, tak inaczej odświeżone, po prostu rewelacyjnie. Także w tą stronę możemy iść. Każde jakieś drobne galanterie skórzane, czyli paski, rękawiczki skórzane. I znowu, nieważne jaki kolor, nieważne jaki rodzaj skóry, byle nie zamsz i ircha. Nie możesz robić balsamem rzeczy, które mają włoski, czyli włoskowa skóra, zamsz, ircha, mniej więcej takie najbardziej, najgłówniejsze materiały. Goretex fajnie się sprawdza, jeśli chodzi o buty, natomiast bardziej o galanterię skórzane, no to rękawiczki chcą zrobić, to wszystkie tutaj między palcami fajnie nawilżysz, że one się trzymają. Przy zgięciu rękawiczek nie zachodzą, nie niszczą się tak, ponieważ są nawilżone, więc ta skóra, ta rękawiczka zdecydowanie dłużej Ci wytrzyma. To jest taki produkt, że to wytrzymuje długo, dobrze działa, odrobinkę go dajesz i to jest to, co potrzeba. Także co? Jeszcze meble drewniane, jak masz jakieś czy antyki, czy jakieś inne tego typu rzeczy, również gąbeczką. My mamy drewniane drzwi w domu i naprawdę zdarza mi się robić. I no jest inny wygląd. Wygląda jak pomalowany lakierem, ale tak naturalnie. Wiadomo, to więcej tego schodzi, ale efekt jest wow. Efekt jest wow i super wygląda. Mamy zdjęcia, nie wiem, chyba na Facebooku też to puszczaliśmy, jak ktoś tam robił parapet drewniany, no od razu inaczej. Mamy klientki, które robią w łazience płytki pod prysznicem, bo ta woda, zwłaszcza jakaś taka, jeśli jest z kamieniem, ona bardziej tak spływa i wytrzymuje więcej. Ta kabina, te płytki wewnątrz dłużej, zanim ją trzeba jakoś tam umyć bardziej gdzieś tam jakimiś innymi środkami. Więc tak fajnie impregnuje przed tym, co nie trzeba. Buty, kurtki, każdy kolor, każda ilość, można powiedzieć. I to po prostu działa. To działa. Nie musisz tego dużo. Taki produkt za tą cenę, która jest na sklepie, Czyli za 48 zł. Jeszcze jest po tyle, ale nigdy nie wiadomo za ile będzie, nie po tyle. Więc taka cena, 200 ml opakowanie, starczy na 4-5 lat, to tak przynajmniej. Jeśli masz generalnie same buty ze skóry, no to wiadomo, że więcej. Nasze domowe to tak 7 czasami bywało, zanim się wzięłam za drzwi. <laughs> Więc to w tą stronę. I nie musisz mieć żadnych innych preparatów do butów. Pasty do butów kosztują dużo, są nachemizowane, a tu masz pewność, że jak robisz, to nawet jak przyjdzie Twoje dziecko mniejsze, większe, nie ubabra się tym. A nawet jak się ubabra, to to zmyjesz w miarę i to się nic nie dzieje z tym, tak? Kiedyś napastowane buty trzeba było odstawiać szybko, szybko od dzieci, a teraz wiem, że klientki są zadowolone, że mogą robić spokojnie te buty i te dzieci przychodzą, łapią te buty i nic się tam nie stanie, bo nie dotykają jakiejś pasty strasznej, nachemizowanej. Więc to jest produkt, który został stworzony w Anglii. W sumie powinnam od tego zacząć, bo tam są, jak wiesz, pewnie bardzo zmienne warunki pogodowe. Bardzo dużo deszczu, bardzo dużo takiej jesieniarskiej pogody, więc oni wiedzieli, co zrobili. Jakieś niecałe 20 lat temu ten produkt tutaj przybył do Polski i naprawdę z powodzeniem jest mnóstwo zadowolonych klientów, jest mnóstwo zadowolonych klientów, którzy z powodzeniem stosują ten właśnie Renapur Leather Balsam, do czego Ciebie również zachęcam, bo cena jest naprawdę niska w stosunku do jakości, jaką otrzymujesz w zamian za to. Nie potrzebujesz żadnych past, żadnych jakichś innych środków do butów. Tym jednym załatwisz naprawdę wiele rzeczy. Kanapy skórzane, fotele biurowe, tak jak tutaj ten, możesz robić tym. Siądziesz, to się nie tuści, nie klei. Po 20 sekundach od nasmarowania możesz siadać. To jest taki produkt. Także mamy, stosujemy wiele lat, dystrybuujemy w naszym sklepie internetowym www.kunaonline.com.pl. Tam możesz zobaczyć, co tam jest. Ja generalnie jestem bardzo zadowolona, bardzo zachwycona. Oczywiście są jeszcze inne produkty, ale o tych innych powiem może przy innej okazji. Natomiast ten jest generalnie najbardziej takim must have'em rodziny wielodzietnej, każdej rodziny, bo jest mnóstwo oszczędności, no i czasu, bo nie musisz pastować, cudować, szczoteczkować, tylko taką gąbeczką tak i już, po prostu 5 sekund jeden but. No powiedz, czy to jest dużo, 5 sekund. Ja to mam, stosuję i torebki też możesz zrobić. O, jakie miałam też klientki fajne, zadowolone, bo Takie wow było, ponieważ klientki miały torebki w różowych, niebieskich kolorach i się tak zastanawiały, czym to można zaimpregnować i co ja im mogę pomóc. No to ja mówię, że to jest dalej ten sam produkt. Naprawdę? Dalej ten sam? No tak. Jak poinstruowałam, przesmarowały, to były zachwycone, bo poszły na deszcz i stwierdziły, że nic jej się nie przyczepia, tej pani. Po prostu woda, wszystko spływa. A więc nawet w torebkę, nawet jakąśkolwiek inną galanterię skórzaną, podobnie jak w buty, nie wsiąka woda. Ona się nie czepia, ona spływa po prostu jak po kaczce, można powiedzieć. Więc myślę, że produkt jest warty zastanowienia, warty zainwestowania tejże kwoty, może nie za dużej, chociaż no wiadomo, każdy ma jakieś swoje priorytety, swoje postrzeganie cen. Natomiast myślę, że to się zwróci, to jest taka inwestycja i w czas, i w pieniądze, bo nic nie potrzebujesz, a zawsze fajnie, elegancko wyglądasz. No i to też działa. To też działa pozytywnie na odbiór Ciebie. Jak Cię widzą, tak Cię piszą. Więc co? Wspierajmy się. Ja wspieram tym, co tworzę tutaj. Ja opowiadam, ja lubię pisać, więc tak, no. Także co do pisania, jeszcze zapraszam Cię na stronę jeszcze raz www.kunaonline.com.pl. Tam znajdziesz mój e-book 8 nieoczywistych książek o produktywności, gdzie możesz zrobić parę rzeczy inaczej, gdzie piszę o tym, że możesz zrobić parę rzeczy inaczej, parę rzeczy przetasować. Zerknij, zobacz, poruszał mi się statyw, sorki. Zerknij, zobacz, co tam mam w ofercie. A za subskrypcję, za lajki będę bardzo wdzięczna tutaj na YouTubie, bo YouTube bardzo lubi jego algorytmy to. No i co? Lecimy do roboty. Trzymaj się, cześć.